<clears throat> Panowie ministrowie, dostojni goście, przedstawniki Державної адміністрації Львівської області і міста Lwowa, panie i panowie, panie i państwo. Mówiąc prawdę, dla mnie to przemówienie jest bardzo ciężkie, bo gdy się patrzę na was wszystkich tu obecnych, przedstawicieli Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej i was, Polaków zamieszkałych we Lwowie na ziemi lwowskiej, mogę dzisiaj z ogromną radością popatrzeć się wam w oczy, że już nie będę wam kłamać, że Dom Polski będzie. Dom Polski będzie, szanowni państwo, bo dzisiaj jest właściwie ten radosny dzień historyczny. Historyczny dzień w państwie niezależnym Ukrainy. Czy mógł być Dom Polski prędzej? Trudno do powiedzenia, ale mógł być, bo był merem miasta pan Kujbida i dawał nam dom na 49 lat na Teatralnej, gdzie teraz jest hotel Leopolis. Niestety przedstawiciele najwyższych władz rządu polskiego nie zaakceptowali ten naprawdę wspaniały obiekt. Ale to był obiekt bardzo zniszczony. Dzisiaj, gdy obserwuję tę działkę, ona jest naprawdę lepszym wyjściem z tej sytuacji. Szanowni Państwo, ja dzisiaj chylę czoło przed Ministerstwem Spraw Zagranicznych, osobiście przed panem ministrem spraw zagranicznych, przed panem premierem Komołowskim, przed panem Markiem Różyckim, przed konsulatem generalnym Rzeczypospolitej Polskiej w Lwowie. Naturalnie nie mogę ominąć ciebie, drogi przyjacielu Robercie, prezydencie miasta Przemyśla. Tyle włożyliście naprawdę wysiłku, aby ten radosny dzień nastał. Jedyne, co mogę prosić jeszcze, prosić Boga, aby ten obiekt powstał jak najprędzej, bo